Artykuł drugi. I w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego. Aby być chrześcijaninem, nie wystarczy wierzyć w jednego Boga i w to, że On jest Stworzycielem nieba i ziemi i wszystkich rzeczy. Musimy również wierzyć, że Bóg jest Ojcem, a Chrystus jest Jego prawdziwym Synem. W związku z tym święty Piotr w swoim drugim liście wyraźnie poświadcza, że jest to prawda pewna, potwierdzona przez Słowo Boże na górze Przemienienia. Nie za wymyślonymi mitami postępowaliśmy wtedy, gdy daliśmy wam poznać moc i przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa, ale nauczaliśmy jako naoczni świadkowie Jego wielkości. Otrzymał bowiem od Boga Ojca cześć i chwałę, gdy taki oto głos go doszedł od wspaniałego majestatu, to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. I słyszeliśmy, jak ten głos doszedł z nieba, kiedy z nim razem byliśmy na Górze Świętej. Sam Chrystus także w wielu miejscach nazywa Boga swoim Ojcem, a siebie Synem Bożym. Stąd też apostołowie i święci ojcowie wśród artykułów wiary umieścili i ten, że Chrystus jest Synem Bożym, mówiąc: i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego, to znaczy Boga. Jednakże niektórzy heretycy rozumieli to opacznie. Fotyn twierdził, że Chrystus jest Synem Bożym tak samo jak święci, którzy dzięki dobremu życiu, a zwłaszcza spełnianiu woli Bożej, zasłużyli na nazwę Synów Bożych drogą adopcji. Uważał też, że Chrystus nie istniał przed Najświętszą Dziewicą, ale że zaczął istnieć z chwilą poczęcia. Jedno i drugie jest błędem. Twierdzenie, że Chrystus nie jest prawdziwym Synem Bożym z natury oraz że Jego istnienie zaczęło się w czasie. Gdyż według naszej wiary Chrystus jest naturalnym Synem Bożym i trwa od wieków. Pismo Święte wyraźnie to potwierdza. W związku z pierwszym błędem powiedziane jest nie tylko, że On jest Synem, ale także Synem jedynym, jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca. Czytamy w Ewangelii Świętego Jana. W związku z drugim błędem mówi ta sama Ewangelia. Zanim Abraham się stał, ja jestem. A jest oczywiste, że Abraham istniał przed Najświętszą Dziewicą. Dlatego też święci ojcowie odnośnie do pierwszego błędu w innym wyznaniu wiary dali sformułowanie: Syna Bożego jednorodzonego. A odnośnie do błędu drugiego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Natomiast Sabeliusz, jakkolwiek uznawał, że Chrystus istniał przed Najświętszą Dziewicą, to jednak twierdził, że nie ma różnicy osób między Ojcem i Synem, ale że to Ojciec się wcielił i dlatego osoba Ojca i Syna to jedno. Jest to jednak opinia błędna, ponieważ znosi troistość osób, co sprzeciwia się słowom Chrystusa z Ewangelii Świętego Jana. Ja nie jestem sam, lecz ja i ten, który mnie posłał. Jest jasne, że nikt samego siebie nie posyła. Tak więc myli się Sabeliusz i stąd w wyznaniu wiary ojców czytamy: Bóg z Boga, światłość ze światłości, co oznacza, iż wierzymy w Boga Syna, który jest zrodzony przez Boga Ojca, i w Syna, który jest światłością ze, ze światłości Ojca. Ariusz, jakkolwiek twierdził, że Chrystus istniał przed Najświętszą Dziewicą i że inna jest osoba Ojca i inna osoba Syna, to jednak utrzymywał, że został On stworzony. Nie istnieje zatem od wieków, ale zaistniał w czasie jako istota najdoskonalsza ze stworzeń i nie ma tej samej natury, co Bóg Ojciec, nie jest więc prawdziwym Bogiem. Jest to także stanowisko błędne, sprzeciwia się bowiem Pismu Świętemu. W Ewangelii Świętego Jana bowiem czytamy: Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Dotyczy to natury. Jak Ojciec był zawsze, tak samo i Syn. I jak Ojciec jest prawdziwym Bogiem, tak samo i Syn. Dlatego jako odpowiedź na stanowisko Ariusza Ojcowie Święci umieścili w wyznaniu wiary Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Natomiast na jego twierdzenie, że Chrystus nie istnieje od wieków, ale zaistniał w czasie, odpowiada wyznanie wiary: zrodzony, a nie stworzony. W odniesieniu zaś do błędnego poglądu, że nie ma on tej samej natury co Ojciec, dodano: współistotny Ojcu. Jest więc oczywiste, w co mamy wierzyć, a mianowicie Chrystus jest jednorodzonym i prawdziwym Synem Bożym, zawsze współistniał z Ojcem. Inna jest osoba Syna, a inna Ojca, i Syn ma tę samą naturę co Ojciec. Obecnie przyjmujemy to tylko wiarą, natomiast w życiu wiecznym będziemy to oglądali w błogosławionej wizji. Mówimy to dla naszej pociechy. Nie ulega dla nas wątpliwości, że różne rzeczy mają też różne sposoby rodzenia. Inne jest rodzenie u Boga niż u reszty stworzeń. Żeby jednak przybliżyć sobie pojęcie Bożego rodzenia, szukamy analogii u tych stworzeń, które są najbliższe Bogu.
Takiej właśnie analogii dostarcza nam dusza ludzka. Produktem jej rodzenia jest pojęcie, to jest jej słowo, słowo ludzkie. Na tej samej zasadzie Syn Boży jest Słowem Boga, jednak nie na sposób słowa wypowiedzianego na zewnątrz, ale jako słowo wewnątrz poczęte. Stąd Słowo Boże jest tej samej natury co sam Bóg, jest więc równe Bogu. Święty Jan Ewangelista, wypowiadając się o tym słowie, daje odprawę trzem wyżej wymienionym błędom. Po pierwsze, herezji Fotyna, kiedy mówi, na początku było Słowo. Po wtóre, Sabeliusza, a Słowo było u Boga. Po trzecie, Ariusza, gdy powiada, a Bogiem było Słowo. Słowo jednak jest czymś innym u Boga, a czymś innym u nas. U nas bowiem Słowo jest na sposób przypadłości, natomiast Słowo Boga utożsamia się z Nim samym, gdyż w Bogu nie może być nic, co by nie należało do Jego istoty. Bóg nigdy nie jest bez słowa, byłby bowiem wówczas istotą najbardziej nierozumną. Stąd też Słowo Boże tak samo zawsze istnieje, jak zawsze istnieje Bóg. I podobnie jak artysta we wszystkim kieruje się ideą, jaka zrodziła się w jego umyśle, a która jest jego słowem, tak też i Bóg wszystko czyni dzięki swemu słowu i to ono jest jego twórczością. Stąd czytamy w Ewangelii Świętego Jana: wszystko przez nie się stało. Jeśli więc Słowo Boże jest Synem Bożym i wszystkie słowa Boże są jakby z Nim w pokrewieństwie, powinniśmy przede wszystkim chętnie słów Bożych słuchać. Po drugie, powinniśmy im wierzyć. Dzięki temu bowiem Chrystus, który jest Słowem Bożym, będzie mógł w nas mieszkać, jak to czytamy w liście do Efezjan. Niech Chrystus zamieszka przez wiarę w waszych sercach. Podobnie mamy w Ewangelii Świętego Jana. Nie macie słowa Jego trwającego w was. Po trzecie, trzeba to Słowo Boże w nas trwające ustawicznie rozważać. Inaczej nie przyniesie nam pożytku, zwłaszcza gdy chodzi o walkę z grzechem, jak to czytamy w psalmie. W sercu swym przechowuję Twą mowę, by nie zgrzeszyć przeciw Tobie. Tak samo o mężu sprawiedliwym jest powiedziane, że nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. A o Matce Bożej czytamy, że wszystkie te słowa przechowywała, rozważając je w swoim sercu. Po czwarte, trzeba, by człowiek dzielił się Słowem Bożym z innymi, napominając, głosząc, siejąc zapał. W liście do Efezjan czytamy: Niech nie wychodzi z waszych ust żadna mowa szkodliwa, lecz tylko budująca.
Podobnie w liście do Kolosan. Słowo Chrystusa niech w was przebywa z całym swym bogactwem, z wszelką mądrością nauczajcie i napominajcie samych siebie. Tak samo w drugim liście do Tymoteusza. Głoś naukę, nastawaj w porę, nie w porę. Wreszcie po piąte, trzeba, by Słowo Boże było wypełniane, jak to czytamy w liście świętego Jakuba. Wprowadzajcie Słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Te właśnie pięć wymagań urzeczywistniła po kolei Najświętsza Maryja jako rodzicielka Boża. Po pierwsze, usłuchała Bożego Słowa. Duch Święty zstąpi na ciebie. Po drugie, dała wyraz swojej wiary. Oto ja, służebnica Pańska. Po trzecie, Boże Słowo nosiła w swoim łonie. Po czwarte, wydała je na świat. I po piąte, karmiła je własnym mlekiem, o czym śpiewa Kościół. Samego Króla Aniołów dziewica karmiła piersią pełną z nieba.